Zadanie szóste. Rodzina Tosi mieszka w trzypokojowym mieszkaniu. Największy pokój w tym mieszkaniu ma 17,8 m2 powierzchni. Średni o 3,05 m2 mniej, a najmniejszy o 6,75 m2 mniej niż średni. Ile razy największy pokój jest większy od najmniejszego? Wypiszmy, co wiemy. Największy pokój 17,8 m2. Aby obliczyć powierzchnię średniego pokoju, od powierzchni największego pokoju odejmę 3,05 m2. Zauważ, że dla ułatwienia sobie obliczeń powierzchnię największego pokoju zapisałam jako 17,8. Po odjęciu otrzymam 14,75 m2. I najmniejszy pokój. Od powierzchni średniego pokoju muszę odjąć 6,75 m2. Otrzymałam 8 m2. Aby obliczyć, ile razy największy pokój jest większy od najmniejszego, podzielę 17,8 przez 8. Dzielenie wykonam pisemnie. 17 dzielone przez 8 jest 2. Od razu mogę też wpisać przecinek zgodnie z zasadą przecinek nad przecinkiem. 2 razy 8 jest 16. 17 minus 16 jest 1. Spisuję z góry ósemkę. 18 dzielone na 8 jest 2, bo 2 razy 8 jest 16. 18 minus 16 jest 2. Nie mam czego spisać z góry, więc wyobrażam sobie, że na końcu dzielnej jest jedno 0, które spisuję. 20 dzielone na 8 jest 2, bo 2 razy 8 jest 16. 20 minus 16 jest 4. Znów nie mam czego spisać z góry, więc znów wyobrażam sobie, że na końcu dzielnej jest kolejne 0, które spisuję. 40 dzielone na 8 jest 5, bo 5 razy 8 jest 40. 40 minus 40 jest 0. Wynik dzielenia znajduje się nad kreską, a jest to 2,225. Zapiszmy odpowiedź. Największy pokój jest 2,225 razy większy od najmniejszego. Gotowe? Zadanie rozwiązane, a ja zapraszam do dalszej wspólnej nauki.